Witam wszystkich bardzo serdecznie. Opowiem Wam o tym, czy potęga jest potężna. Ale najpierw zacznijmy od definicji potęgi. Potęgowanie to wielokrotne mnożenie przez siebie tych samych liczb. Pokażę Wam to na przykładzie. osiem do potęgi trzeciej, osiem razy osiem razy osiem równa się sześćdziesiąt cztery razy osiem równa się pięćset dwanaście. Potęga jest na wysokim miejscu w piramidzie wykonywania działań. Przykład kolejności wykonywania działań z potęgą. dwa plus trzy do potęgi drugiej razy trzy równa się dwa plus dziewięć razy trzy równa się dwa plus dwadzieścia siedem równa się dwadzieścia dziewięć. Podam Wam kilka przykładów potęgowania. Oto one. Za pomocą potęg można zapisywać ogromne liczby. Jest to pokazane na przykładzie odległości między planetami. Dziękuję za wysłuchanie mojej prezentacji i mam nadzieję, że przedstawione informacje spodobały się Wam. Pozdrawiam!